Język to coś więcej niż zwykłe narzędzie komunikacji. To niewidzialny fundament, który strukturyzuje twój umysł, porządkuje twoje postrzeganie i wyznacza granice tego, co możesz lub nie możesz pomyśleć. Bez słów myśl rozpada się na mgliste wrażenia, na rozproszone emocje, które nie znajdują formy. To dzięki słowom nazywasz świat, przekształcasz doświadczenie w pojęcie, tworzysz mosty między chaosem a porządkiem. Ale jeśli język kształtuje myślenie, co się dzieje, gdy język zostaje skorumpowany? Kto kontroluje słowa, kontroluje także granice twojej wyobraźni. George Orwell już ostrzegał, jeśli redukujesz język, redukujesz myślenie. Społeczeństwo, w którym znikają słowa, to społeczeństwo, w którym całe idee przestają istnieć. Jeśli nie ma słów na wolność, sprawiedliwość czy prawdę, jak możesz o nie walczyć? Jak możesz je nawet pojąć? Gdy język zostaje zmanipulowany, umysł jest cicho przeprogramowywany. To proces subtelny, prawie niewidzialny, lecz niszczący w skutkach. Zaczynasz wierzyć, że pewne rzeczywistości nie istnieją tylko dlatego, że nie znajdujesz słów, aby je nazwać. Korupcja języka nie dokonuje się jedynie przez jawne zakazy. Często dzieje się przez nasycenie. Słowa, które kiedyś miały moc, pełne głębokiego znaczenia, stają się zużyte, opróżnione, przemienione w slogany reklamowe albo memy do szybkiego zużycia. Miłość, nadzieja, pokój, rewolucja. Wszystkie te słowa były motorami przemian, dziś powtarzają się jak puste etykiety, używane w kampaniach marketingowych do sprzedaży produktów. Sens ginie, pozostaje skorupa. Myślisz, że mówisz o czymś realnym, gdy w rzeczywistości powtarzasz dźwięki bez treści. Jest też manipulacja przez zniekształcenie, zmienia się znaczenie słowa tak długo, aż zacznie oznaczać coś przeciwnego. Wojna to pokój. Wolność to niewola. Ignorancja to siła. Stary orwellowski slogan nie wydaje się już taki odległy. Pomyśl, ile razy pojęcia zostały zniekształcone do niepoznania. Demokracja używana do usprawiedliwiania dyktatur, prawda służąca do propagowania kłamstw, sprawiedliwość przykrywająca nadużycia. Korupcja języka to rodzaj czarnej magii, zmienia rzeczywistość przez manipulację symbolicznym. Język może być również osłabiony przez powierzchowność. Żyjemy w erze ograniczonych znaków, krótkich tekstów, przyspieszonych nagrań głosowych. Wszystko musi być streszczone, uproszczone, sprowadzone do sloganu czy hashtagu. Ale skrajne uproszczenie zabija złożoność. Ludzkie życie jest gęste, paradoksalne, sprzeczne. Kiedy redukujesz je do krótkich fraz, traci się głębię, a wraz z nią zdolność do krytycznego myślenia. Ubogi język rodzi ubogie umysły, potulne, przewidywalne, niezdolne dostrzec, co kryje się poza powierzchnią.
Istnieje jeszcze zjawisko bardziej podstępne, język emocjonalnie zmanipulowany. Słowa, które powinny opisywać fakty, stają się bronią do kształtowania uczuć. Zamiast ludzie mówi się konsumenci. Zamiast pracownicy, zasoby ludzkie. Zamiast śmierć, straty uboczne. Słownictwo jest starannie dobierane, by znieczulić, złagodzić uderzenie rzeczywistości, przekształcić tragedię w statystykę. A gdy emocja odrywa się od słowa, przestajesz odczuwać to, co powinieneś czuć wobec niesprawiedliwości. Jednocześnie język po, przeładowany przesadą, tworzy potwory, które nie istnieją. Terminy takie jak wrogowie narodu, zagrożenie egzystencjalne, wojna kulturowa używane są do wzniecania nienawiści, dzielenia społeczeństw, manipulowania masami. Nie dostrzegasz, że słowa podpalają pożary emocjonalne, które oślepiają rozum. Manipulacja jest tak skuteczna, że ludzie nie potrzebują już fizycznych łańcuchów, by być uwięzionymi. Łańcuchy tkwią w ich własnych ustach, w ich myślach, w przemówieniach powtarzanych bez refleksji. I właśnie dlatego, że język kształtuje myślenie, władza zawsze się nim interesuje. Królowie, kościoły, rządy, korporacje, wszyscy wiedzą, że kto panuje nad słowami, panuje nad rzeczywistością. Dekret może przemienić zbrodnię w czyn legalny, kłamstwo w prawdę oficjalną. Kampania reklamowa może zmienić śmieci w pragnienie, konsumpcję w cnotę. Kontrola języka to kontrola narracji. A kto kontroluje narrację, kontroluje to, co uważasz za realne. Ale nie tylko zewnętrzna władza korumpuje język. Sami bierzemy w tym udział, gdy używamy słów bezmyślnie. Gdy powtarzamy banały. Gdy akceptujemy i szerzymy eufemizmy. Gdy przestajemy nazywać zło po imieniu z obawy, by nie wyjść na twardych czy negatywnych. Korupcja języka zaczyna się w ustach każdego z nas, gdy wybieramy wygodę zamiast precyzji, konformizm zamiast prawdy. Korupcja języka nie tylko ogranicza myślenie, lecz także kształtuje samą tożsamość. Jesteś zbudowany ze słów, które internalizujesz, z narracji, które powtarzasz. Jeśli twój język jest płytki, twój umysł też będzie płytki. Jeśli twoje słowa są skorumpowane, twoje spojrzenie na świat również. I krok po kroku przestajesz być podmiotem krytycznym, a stajesz się tylko echem systemu, niezdolnym formułować własnych idei. Tak tworzy się potulność, nie przez przemoc, lecz przez udomowienie słownictwa. Internet, który mógł być przestrzenią ekspansji języka, stał się żyznym gruntem dla uproszczeń i korupcji. Codziennie rodzą się nowe terminy, lecz niewiele wnosi głębi. Większość tylko fragmentuje, dzieli, tworzy żargony izolujące grupy, uniemożliwiające prawdziwy dialog. Wielość głosów nie gwarantuje głębi, czasem rodzi tylko hałas. A w tym hałasie najważniejsze słowa giną, pogrzebane pod tonami błahostek. Pomyśl o psychologicznym wpływie tego procesu.
Gdy tracisz słowa, tracisz też zdolność rozumienia siebie. Wiele współczesnych bóli nie ma już nazwy. Samotność, pustka, niepokój są maskowane przez chłodne terminy kliniczne albo powierzchowne slogany motywacyjne. Nie znajdujesz słów, by nazwać to, co czujesz, więc sądzisz, że problem tkwi w tobie, podczas gdy w rzeczywistości to język został uprowadzony. Bez języka ból staje się niemy, a cierpienie niewidzialne. To samo dzieje się z pragnieniami i marzeniami. Słownictwo przyszłości zostało zawłaszczone przez rynek. Sukces stał się synonimem pieniędzy. Szczęście – konsumpcji. Wolność – siły nabywczej. Gdy twoje słownictwo jest uprowadzone, nawet twoje marzenia przestają być twoje. Zaczynasz pragnąć tego, co zaprogramowano, byś pragnął, szukać tego, co nazwano wartościowym. Twoja własna podświadomość zostaje skolonizowana przez słowa, które nie narodziły się w tobie, lecz zostały ci wszczepione. Siła wolnego społeczeństwa jest bezpośrednio związana z bogactwem jego języka. Tam, gdzie jest wiele słów, jest wiele możliwych światów. Tam, gdzie jest ich mało, horyzont się zwęża. Ubogacenie języka to ubogacenie samej rzeczywistości. Społeczność, która traci słowa, traci także dostęp do wyobraźni. To tak, jakby słownik był mapą wewnętrznego terytorium, im mniejsza mapa, tym mniejsza eksploracja umysłu. Aby oprzeć się temu procesowi, trzeba odzyskać głębię języka. Na nowo nauczyć się używać słów precyzyjnie, szukać ich źródeł, historii, prawdziwej siły. Trzeba odrzucić banały, unikać powierzchowności, nie ufać eufemizmom. Trzeba odważyć się nazywać rzeczy po imieniu, nawet jeśli to budzi dyskomfort. Tylko wtedy język może znów stać się narzędziem wyzwolenia, a nie udomowienia. To nie oznacza odrzucenia języka potocznego, gwar, neologizmów. Oznacza jedynie, by nie pozwolić im zastąpić słownictwa głębi. Język żyje, ale jego żywotność nie tkwi w banalności, lecz w różnorodności. Zdrowe społeczeństwo to takie, w którym współistnieją lekkość i ciężar, prostota i złożoność, chwilowe i wieczne. Gdzie słowo jest mostem, a nie łańcuchem. Gdzie język służy do poszerzania świadomości, a nie do jej redukowania. Walka o język jest w ostatecznym rozrachunku walką o duszę. Jeśli pozwalamy, by język został skorumpowany, pozwalamy także, by nasz umysł został uprowadzony. Ale jeśli bronimy słów, jeśli odzyskujemy ich głębokie znaczenie, odzyskujemy także zdolność do myślenia, czucia, wyobrażania sobie. Każde słowo, które zachowujesz, jest ziarnem wolności. Każde słowo, które ratujesz, jest aktem oporu.
Dlatego czytanie wielkich dzieł, studiowanie etymologii, pisanie z troską nie są tylko ćwiczeniami intelektualnymi, lecz aktami politycznymi i duchowymi. Uprawiając język, uprawiasz samego siebie. Stajesz się mniej potulny, mniej podatny na manipulacje, mniej zaprogramowany. Tworzysz przeciwciała wobec propagandy, kłamstwa, manipulacji emocjonalnej. I w tym procesie odzyskujesz kawałek swojej człowieczeństwa. Stawką nie jest tylko komunikacja, lecz sama rzeczywistość. Jeśli nie możesz nazwać, nie możesz zmienić. Jeśli nie możesz mówić, nie możesz się sprzeciwić. Jeśli nie możesz myśleć, nie możesz być wolny. Korupcja języka to pierwszy krok do zniewolenia umysłu, a odzyskanie języka to pierwszy krok do wyzwolenia. Słowa znaczą więcej, niż sobie wyobrażasz. Są niewidzialnymi kluczami, które otwierają lub zamykają drzwi twojego umysłu. Żądaj sobie pytanie, jakie słowa utraciłeś? Jakich słów używasz bez refleksji? Jakie terminy zostały ci narzucone, kształtując twoje pragnienia, twoje lęki, twoją wizję świata? Odzyskać język to odzyskać siebie. Bo na końcu w niebezpieczeństwie nie jest tylko język, lecz twoja świadomość. A kto panuje nad twoim językiem, panuje także nad twoim życiem.